Cześć, a dzisiaj spróbujemy sobie serka o smaku waniliowym z truskawkami Dessella. To jest taki serek, który ja sobie lubię od czasu do czasu zakupić i po prostu spożyć w formie takiego deseru, czy też zwyczajnie między posiłkami jako taką przekąskę. To, na co warto zwrócić uwagę przed zakupem, to że jest to generalnie produkt dość tani, kilka złotych tak naprawdę zapłaciłem za taki serek w sklepie spożywczym. Kolejna kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, no to jest to oczywiście skład i wartość odżywcza tego produktu. Tutaj, jak sami widzicie, mamy podaną wartość odżywczą produktu w przeliczeniu na 100 gram, czy też w porcji. Jeżeli chodzi o przeliczenie w porcji, no to tutaj, jak sami widzicie, 247 kalorii, tłuszczu 12,6 gramów, dalej węglowodany 27,7 gramów, czyli trochę tych węglowodanów, jak sami widzicie, jest. Białko 5,7 gramów i sól 0,14 gramów. Masa netto produktu to 140 gramów, a zatem dość sporo, powiem szczerze, generalnie tego serka tutaj znajdziecie. No i jeżeli chodzi o składniki, serek śmietankowy, woda, cukier, truskawki 10% białka, mleka, dalej macie jeszcze skrobia modyfikowana, glukoza, sok truskawkowy zagęszczonego soku truskawkowego, żelatyna wieprzowa, substancje zagęszczająca, pektyny, karagen, guma guar, guma tara, aromaty, regulatory kwasowości i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wszystkiego nie będę Wam oczywiście wymieniał, bo generalnie nie ma to większego sensu, natomiast możecie sobie oczywiście zerknąć z tego opakowania, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o skład, a wygląda to dość nieźle generalnie, jeżeli chodzi zarówno o składniki, nieźle jeżeli chodzi o wartość odżywczą, natomiast jeżeli chodzi o zawartość, no to już sobie otwieramy właśnie ten serek i jak sami widzicie, prezentuje to się w środku właśnie w taki sposób. Zaraz sobie oczywiście spróbujemy tego serka, zobaczymy, jak on smakuje, zatem wezmę sobie tylko łyżeczkę i zobaczymy, jak to wszystko prezentuje się pod spodem. Tutaj generalnie wezmę sobie może z zewnątrz nieco serka, najpierw posmakuję, no a może jeszcze nieco głębiej zanurzę, że tak powiem, tę łyżeczkę, żeby pokazać Wam też, że tutaj troszkę tych, można powiedzieć, truskaweczek, czy też po prostu tego żelu truskawkowego się nabrało. No i teraz próbujemy sobie, jak to wszystko smakuje. No jeżeli chodzi o smak, no to powiem szczerze, bardzo dobry serek smaku. Smak oceniłbym tutaj na 9,5 na 10, a zatem myślę, że jak najbardziej warto spróbować właśnie tego serka Dessella, zwłaszcza jeżeli zastanawiacie się, czy warto go kupić, zastanawiacie się, czy jest to dobry serek. Myślę, że jak najbardziej dobry, jak najbardziej smaczny. No i ode mnie zatem jak najbardziej rekomendacja tego produktu. Natomiast ja też jestem waszej opinii ciekaw na temat serku Dessella, zatem jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia, to koniecznie napiszcie o nich w komentarzu. A tymczasem to było wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach.